Tak on się prezentuje. Dobra, ogółem teraz w planie mam pojechać do Lidla i do Rossmanna. W Lidlu chciałem sobie kupić jakąś przekąskę fajną. Takie chrupki fajne są w Lidlu, które też spoko mają makro. Chcę powiedzieć, że od dzisiaj przechodzę na nowy split treningowy, który będzie wyglądał tak, że będę robił push, pull, legs, push, pull. Do tego czasu robiłem upper, lower, push, pull, ale szczerze, robiąc upper, czułem za dużą objętość. Jak robiłem klatę, plecy, potem jeszcze musiałem mniejsze partie robić. Po prostu czułem, że ten biceps, na przykład triceps, barki, jak robiłem już pod koniec treningu, to te serie nie były takie efektywne. Są wakacje, zobaczę, jak będę chodził. Jak będę chodził 6 razy, to może będę robił push, pull, legs ogółem, ale to się okaże wszystko. A dzisiaj pokażę to, to wiadomo, co będę robił, więc robię mój pyszny posiłek, 60 gram białka. Jeżeli ktoś chce go zrobić, to przepis jest w poprzednim vlogu. Zapyta się, czemu znowu zaczynam odcinek z kuchni, to ja powiem tak. Zmienisz temat, gościu. Czemu ja to nagrywam dalej, stary? Ja marnuję pamięć. A dobra. Ale to jest dobre, ale to jest dobre, ale to jest dobre, stary. A! Jak będę coś jeszcze jadł, to oczywiście dogram. Kupiłem ketchup od KFD, to może tosty wlecą fajnie.
Po treningu wlatuje shake z białkiem o smaku lody waniliowe. Sobie go zrobimy z banankiem jeszcze. Dobra, więc wyszło 80 gram banana, 20 gram, no i mleko do tego. Szczerze, mega spoko. No i tak, ogółem to jeszcze po tym szejku zjadłem jeden posiłek, makaron z kiełbasą i tutaj daję wam makro tego posiłku. Nie nagrałem, bo już nie miałem zbytnio czasu, ale dogrywam to, żeby powiedzieć. No i w sumie to tyle. Do następnego vloga.